Dzień dobry, Tomasz Regulski, Dom Maklerski T M S Brokers. Wczoraj w notowaniach euro-dolara obserwowaliśmy kolejną nieudaną próbę wzrostu ponad poziom jeden dwadzieścia dziewięć. Nieudana próba zaowocowała odreagowaniem w okolice poziomu jeden dwadzieścia osiem. Dzisiaj euro-dolar kontynuuje konsolidację w pobliżu tej wartości. W najbliższych godzinach może być dość trudno o impulsy do większych zmian w notowaniach tej pary walutowej. Ze strefy euro bowiem nie poznamy żadnych istotnych danych makro, natomiast ze Stanów Zjednoczonych zostaną przedstawione wskaźniki, które zwykle nie wywołują większej reakcji notowań euro-dolara. O godzinie szesnastej bowiem poznamy indeks Fed Philadelphia oraz indeks wskaźników wyprzedzających koniunkturę. Dość istotne dane poznamy dzisiaj dla notowań funta. O godzinie dziesiątej trzydzieści zostanie przedstawiona sprzedaż detaliczna z Wielkiej Brytanii. Kurs pary funt-dolar odbił się wczoraj od istotnego wsparcia na poziomie jeden pięćdziesiąt pięć. Dzisiaj kształtuje się on kilkadziesiąt pipsów ponad tym wsparciem. Ewentualne słabsze od prognoz dane z brytyjskiej gospodarki mogą doprowadzić do kolejnego testu bariery jeden pięćdziesiąt pięć. Na rynku krajowym obserwowaliśmy wczoraj konsolidację notowań złotego. Kurs pary euro-złoty wahał się wokół poziomu trzy dziewięćdziesiąt cztery. W ramach tych wahań zdołał on jednak pogłębić dotychczasowe dołki. Zszedł on chwilowo poniżej poziomu trzy dziewięćdziesiąt trzy. Dzisiaj ponownie kształtuje się on w pobliżu trzy dziewięćdziesiąt cztery. Wczoraj z, z Polski poznaliśmy dane na temat produkcji przemysłowej. Wypadły one gorzej od prognoz, bezpośrednio jednak nie przełożyły się one na notowania złotego. Na skutek publikacji tych danych zmalały nieco oczekiwania inwestorów na podwyżki stóp procentowych w naszym kraju, co wsparło notowania polskich obligacji. W przypadku notowań pary euro-złoty istnieje przestrzeń do zniżki w okolicy poziomu trzy dziewięćdziesiąt dwa, by jednak ta zniżka mogła być kontynuowana, niezbędne są przynajmniej umiarkowane wzrosty na światowych giełdach. Dzisiaj z naszego kraju nie poznamy żadnych istotnych danych makro, jutro natomiast poznamy dane na temat inflacji bazowej. Dziękuję bardzo za uwagę, życzę udanych inwestycji.